Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry City Skylines. W dzisiejszym odcinku lecimy sobie dalej z rozbudową naszego małego miasteczka. Na samym wstępie pojawiły się nowe rzeczy, które musimy postawić. Myślę, że postawimy tę bibliotekę publiczną, zawsze ludzie będą bardziej zadowoleni i będzie większa wartość gruntów, więc z automatu inaczej będą już też reagować. I tak, budynki unikatowe, parki i place zabaw. Musimy postawić kilka parków. Tylko ten jest dosyć duży, a nie daje zbyt wiele. 100 rozrywki, 100 rozrywki, 125. Któryś był taki, co dawał. Karuzela jest dosyć droga, ale nie jest w sumie droga, a jest dosyć dobrze, dużo daje. Zobaczymy zaraz, co się zmieni, jak puścimy czas. Tutaj damy sobie karuzelę, a tu bym dał ogród botaniczny po tej stronie. W sumie w tym rejonie. Tak jakby my zrobili centrum zagłębie z tym. No i musimy dać jeszcze tu gdzieś po bokach. Tu byśmy dali jeszcze karuzelę w sumie. I tutaj damy mały taki plac zabaw. O. I powinni być w miarę zadowoleni. Tak, nie wiem, czy to jest jakiś błąd od moda. Takie coś się dzieje, jak dalej jest taka w pewnej odległości. To tak się dzieje. Dobra. No i poszła nam prawie cała kasa na to. Ajajaj. Podgłośniłem troszkę muzykę i coś mi się wydaje, że będzie troszkę za głośno. Damy tak na 14. Co ja miałem jeszcze zrobić na starcie? Tu chyba mamy wszystko. Brakuje pracowników, no ale na pracowników nie mamy zapotrzebowania na budynki mieszkalne. Zastanawiam się chwilowo, dzielnicę, co mamy nowego. Tu mamy, odblokowano się przemysł rolniczy. Tu mamy wszystko, tu mamy... A właśnie, przypomniało mi się, dworzec mamy zbudować. Tylko że chwilowo nas na to nie stać. Więc co, przyspieszmy sobie czas. Niech tu... Co, zaczynają się problemy z wodą? Nie.
A, bo stawiają się budynki, dlatego. Dobra, wyznaczmy sobie kolejne dzielnice. Kasy musimy troszkę pozbierać. No, przełączę sobie na to. W sumie tu możemy dać dzielnice mieszkalne. Tutaj też wszystko dzielnice mieszkalne dajemy. No i to by w sumie było. Czekajcie, jak to wygląda z prądem? Już sam się przenosi, więc teoretycznie tego kabla nie potrzebujemy. I tych też nie. Bo tu już nam się od wiatraka sam przenosi. Sytuacja z prądem no nie jest zła. 62 MW. Tu możemy jeszcze chyba... Aha, podatki możemy podnieść na 11, bo z tego co wiem, to na 11 jeszcze się nie drą ludzie, że są za wysokie podatki. A zawsze to więcej wpływów. <clears throat> To są dzielnice handlowe. Dobra, ja sobie może bym już budował... Pasuje zrobić nam powoli pierwszą trasę autobusową, żeby działały już autobusy. No ale jeszcze chwilkę musimy poczekać, bo 30 tysięcy kosztuje. No to w sumie już będzie. Dobra, damy sobie na dwójeczkę czas. Tak, zajezdnię autobusową, żeby mi nie korkowała głównej ulicy. Problem z prądem? Tak, musimy podkręcić troszkę budżet. Na 125 damy go. A, będzie 100. Dobra. Nie powinno być już problemu teraz. No, teraz mamy troszkę naddatku, więc jest git. Więc tak, zastanawiam się, gdzie dać tą zajezdnię autobusową. Ja bym ją w sumie dał na bocznej drodze całkowicie, żeby mi nie korkowała czasem w późniejszym czasie, żeby mi później nie korkowała, więc damy tutaj zajezdnię. A i przerwałem chyba linię. Tak. Dobra. Dobra, złapało, dobra. Myślałem, że nie złapie mi prądu. To sobie damy w ten sposób. I dobra, dajmy sobie pierwsze przystanki autobusowe.
Więc tak, linię autobusową byśmy zaczęli stąd. Pod naszym szkołą średnią, chyba w sumie to jest chyba szkoła średnia. Pojechalibyśmy tędy. Pojechalibyśmy tu gdzieś, zrobili przystanek. Wiecie, tu jest przejazd? Jest. Tu byśmy dali jeszcze przystanek. Tu. No to jest w jedną stronę tylko droga. Dobra, najwyżej sobie dojdą. Tu byśmy dali tak. Tu sobie dojdą, tu sobie dojdą. No i pojedziemy już prosto tutaj i zakończymy sobie linię autobusową. Już będą mieli daleko zawracać autobusami dosyć. W sumie jeszcze jedną rzecz dorobię. Tu sobie damy dróżkę tak i tak i tak zakończymy sobie linię. Tu będziemy i tak później rozbudowywać się, więc nie ma się co przejmować. Ten by my cofnęli. Postawili. Kurde. Wycofały mi się przystanki. Tu byśmy dali w tym miejscu. Po drugiej stronie chcę. No tu. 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 I dojechali sobie tu. I dobra, pierwszą linię mamy. Autobusy już pierwsze wyjeżdżają. Więc myślę, że będzie dosyć spoko przegląd linii. Przystanki 8, pojazdy 6. Dobra, 6 chyba powinno wystarczyć na razie. Więc linię mamy, pierwszą linię autobusową mamy. Co by tu... Zasoby naturalne. Mamy tu jakieś... No tu mamy żyzne gleby. Więc teoretycznie można by było pójść w przemysł rolniczy. <clears throat> Dobra. Z automatu nam się podniosło zapotrzebowanie na dzielnice mieszkalne, więc robimy sobie kolejne drogi. Tu jeszcze zrobię sobie te drogi w ten sposób, ale kolejne już będą, już będziemy ulepszać powoli te drogi wszystkie. Dajmy sobie tak i wyznaczamy sobie dzielnicę znowu. Tu, tu.
Tak, tak. Damy sobie od razu troszkę stref handlowych. W sumie tutaj też zrobimy strefę handlową, a tu zrobimy sobie strefę mieszkalną jeszcze. Dobra, niech się budują. Ile mamy kolejny próg? 4600. Myślę, że uda nam się to w miarę szybko osiągnąć, tylko musimy jeszcze wodę dociągnąć. O, dobra. Prąd się sam przeciągnie. Dobra, tu zrobimy jeszcze drogę, ale tu już musimy, dopiero będziemy budować się przy biurowcach, bo tu gdzieś będę chciał stację kolejową, ale stacja kolejowa jest chyba dopiero od 8000, ponad 8000 mieszkańców musi być. Tu już mamy metro, a przy 9000 chyba jest dopiero pociągi, tak. Stacja kolejowa, towarowy dworzec kolejowy i elektrownia wodna. Elektrownię wodną w sumie będziemy mogli sobie zbudować. Tylko zastanawiam się, czy tu będzie się dało jakoś w miarę sensowną elektrownię wodną zbudować. Myślę, że tutaj by się dało jakoś sensownie to w miarę zrobić. Co? Zbieramy kasę i sobie w międzyczasie poulepszam drogi. Powoli trzeba ulepszać. Nie tak, tak. Troszkę kasy na drogi pójdzie. No ale chcąc nie chcąc trzeba to poulepszać. Już będziemy budować wszystko drogami asfaltowymi. Jak tutaj mamy drogę do zajezdni czy coś, to nie będę jej ulepszał, ale przynajmniej te główne trasy sobie ulepszę. Póki co. No to przynajmniej tam, gdzie autobusy już kursują, więc niech... Wiecie, jako tako autobusy są po to potrzebne, żeby troszkę mniejsze korki jednak były, choć one czasami same z siebie robią korki. No ale to już jest inna sprawa. Dzisiaj sobie zrobimy taki odcineczek troszkę z upiększania tego miasta. Troszkę sobie poupiększamy to miasto.
Gdzie na razie żadnych tutaj dróg tych, żadnych korków nie mam, więc nie przejmuję się na razie skrzyżowaniami. Na razie się nic nie korkuje, dopiero tak się zaczynają problemy. Zauważyłem od jakichś 4, 5, 5, 6 tysięcy więc 5, 6 tysięcy mieszkańców, wtedy się zaczynają jakieś problemy z korkami. Wtedy trzeba myśleć o rozładowywaniu tego. Czekajcie, bo to może być problem znowu z, no właśnie, z tymi lepszymi, z tymi rzeczami, więc oddajmy go tutaj, niech sobie będzie. Zawsze to ludzie będą bardziej zadowoleni. I teraz sobie poupiększamy troszkę. Tutaj są tylko budynki. No to nic mi nie daje, więc tego nie będziemy na razie stawiać, ale w kształtowaniu terenu właśnie. Ścieżki, ścieżki, ścieżki. Tu sobie zbudujemy ścieżkę na pewno. Stąd dotąd. Niech się połączy. Stąd. Tak, tu był duży sklep. No ale nie ma wyjścia. Stąd nie chcąc muszę. Tak. Połączyło się, połączyło się. Czemu mi podświetla strefę? Nie rozumiem tego. No ale dobra. Tu sobie zrobimy taką troszkę krętą. Tak. No, źle zacząłem stąd. Tak. Będzie problem, bo... Dobra, pójdziemy stąd. Stąd, tak. Tak. I tu. Tak i... Kurde. Chcę podpiąć drogę, tą drogę pod uniwersytet, a widzicie, już zaczyna się ładnie tu robić, ludzi się zbiera, autobusy tu działają, więc jest git. Musimy troszkę właśnie pobudować tych ścieżek. No lepiej jeden jak dwa wyburzyć, żeby połączyć troszkę te ulice, bo no żeby jak najmniej używali mi samochodów, a jak najwięcej chodzili. Tak. Tutaj sobie polecimy stąd. Tak. I stąd.
I stąd tak. Troszkę im poburzymy, no ale coś za coś. Tu sobie lekkim salonikiem. Stąd. Tak. I tutaj będziemy wjechali tak. Dobra. I teraz stąd już prostymi byśmy poszli. Tylko nie stąd, tylko stąd, żeby jeden budynek burzyć jak już, a nie dwa. I to sobie zrobimy takie małe skrzyżowanko. O. Połączyło się, połączyło się. Chyba. Tak. By się połączyło. Tak troszkę, żeby ułatwić im przemieszczanie się też. No bo jednak... Kurde, nie. Nie połączyło się. Kurde, co jest? No wyłączmy przyciąganie. O, właśnie o to chodzi. Czekajcie chwilę. Dobra, jestem z powrotem. Lecimy dalej z tymi ścieżeczkami. Stąd. Dotąd. Tutaj jakoś tak. I tu byśmy sobie polecieli jakimś... W sumie to już nie musimy lecieć nigdzie. Tutaj mamy połączenie. Tu bym jeszcze dał takie połączenie. Tu mamy slalomik włączony. O. I tu podłączyć, dobra. To byśmy mieli, to byśmy mieli. Tu jeszcze bym połączył z główną drogą. No i tu mamy ogarnięte ścieżki, tu też. Tutaj jeszcze bym dał koło tego ogrodu botanicznego ścieżki, żeby jak najmniej mi aut używali. Tu bym połączył tą ścieżkę. Tak. Tak. Stąd poleciał. A, bo tu mamy budynek stały, czyli polecimy stąd.
Stąd tak. Łuczkiem, stąd też łuczkiem takim małym. No i to w sumie by było tyle. Co jest z energią? Znowu nie domagamy? Dobra, damy budżet na 150% na razie. Później będę kombinował. Tu jeszcze byśmy dali jakieś ścieżki. I to by było chyba w sumie na tyle. Dajmy też troszkę tych ścieżek. Tak, tak. Tutaj bym połączył to ścieżką. O. No i tu stąd byśmy polecieli sobie takim łuczkiem też tutaj. Tu przez środek bezpośrednio. Tak. Tak. I tu też przez środek bezpośrednio my polecieli sobie tu. Dobra, tu mamy, no bo tu jest linia autobusowa, to tu też mi pasuje połączenie zrobić przez środeczki. Stąd jest tak i tak. Tu mamy tą karuzelę, to. Dobra, to tu polecimy sobie łukiem. Takim łuczkiem. No i w sumie dobra, bo tak jakoś szła ta linia chyba. No i tutaj w sumie tu bym jeszcze mógł to połączyć jedno z drugim. Dobra, ja sobie postawię jeszcze jedną tą elektrownię węglową. Tylko gdzie ją tu wcisnąć? Elektrownia węglowa. To w sumie jest bezproblemowe miejsce. I tu będziemy musieli się zająć przemysłem rolniczym. Tak. Sobie poulepszę tą główną drogę chociaż na razie. A jak tam ze śmieciami stoimy? Możemy dostawili jeszcze jedno wysypisko gdzieś.
No to jest stan przetwarzania śmieci. Dobra, na razie nie ma potrzeby, to nie będziemy kombinować. Dobra, tak. Tu sobie odjedziemy łukiem. Tutaj. I stąd polecimy sobie wiadukt, zrobimy. Ale coś mi nie trybi. Tak. Dwa razy tutaj. A, no bo coś na prosto by mi pasowało. Tak. I tutaj w dół schodzimy. Tak. Dobra, ja tu muszę sobie jakoś prąd teraz przeciągnąć moment. Bo ścieki się nie będą odprowadzać. No, musimy tak to jakoś podpiąć. To byśmy mieli i tu sobie dojedziemy drogą do tej żyznej gleby. Tak, długim łukiem. W ten sposób. I to już rzeczywiście klimatycznie wioska to także normalnymi tymi drogami gruntowymi. Dobra, to już sobie polecimy tak. Będę jeszcze jedno przez środek i to by było na razie tyle. Tu sobie wyznaczyłem w późniejszym czasie strefy, bo na razie nie mamy zapotrzebowania. Teraz by mi pasowało jeszcze troszkę to miasto rozbudować, no ale to już w kolejnym odcinku. Więc dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, trzymajcie się, cześć.